Wykonam teraz badanie, będzie to audiometria tonalna. Polega ona na tym, że będę podawać dźwięki do słuchawki, będą to pojedyncze tony i za każdym razem, kiedy usłyszy Pani dźwięk, nawet taki bardzo cichy, będę prosiła, żeby przycisnęła Pani przycisk tutaj z góry. Dobrze, to teraz założę słuchawki i jeszcze zapytam, czy któreś ucho jest gorsze, a któreś lepsze, jak Pani czuje?
Wydaje mi się, że to prawe jest gorsze.
Gorsze. To zaczniemy od ucha lepszego, czyli lewego w tym przypadku. Jeszcze ewentualnie może Pani zdjąć okulary, żeby było wygodniej podczas badania. Może Pani sobie obok odłożyć. Przejdę teraz do badania drugiego ucha, czyli teraz prawe. Dobrze, teraz zdejmę słuchawki. Teraz jeszcze raz założę słuchawki i sprawdzimy próg dyskomfortu. To badanie wykonamy dlatego, że wspomniała Pani w wywiadzie, że cierpi Pani na szumy uszne. W ten sposób sprawdzimy, czy nie jest zawężona przypadkiem dynamika słyszenia i czy nie ma Pani może nadwrażliwości słuchowej. W takim razie teraz poproszę, żeby przycisnęła Pani przycisk w momencie, kiedy ten dźwięk będzie za głośny i będzie już dla Pani, będzie sprawiał dyskomfort w Pani odczuciu. I znowu od ucha lewego zaczniemy.
Bardzo dobrze. Teraz przejdę do badania przewodnictwa kostnego. Założę Pani słuchawkę, która będzie znajdowała się za uchem na kości. I tak samo jak przed chwilą, w momencie kiedy usłyszy Pani dźwięk, nawet bardzo cichy, bardzo proszę o przyciśnięcie przycisku.
Dobrze.
Dobrze, zacznę od ucha prawego. Bardzo proszę. Bardzo dobrze. Teraz zmienię słuchawkę na drugie ucho. Teraz przejdę do drugiego badania. Będzie to audiometria mowy. Będzie ono polegało na tym, że będzie Pani słyszała jednosylabowe słowa, najpierw do jednego ucha, później do drugiego. Zaczniemy od prawego ucha. I Pani zadaniem będzie powtarzanie tych słów. Jak tylko Pani usłyszy jakieś słowo, to proszę je powtórzyć. Może być też tak, że słowo będzie na tyle cicho, że Pani będzie słyszała, że ktoś coś mówi, a Pani nie będzie niestety rozumiała. To proszę wtedy powiedzieć, że nie rozumiem albo dalej.
Dobrze.
Jak? Tak. Głos. Weź. Nie rozumiem. Nie rozumiem.
Bardzo dobrze, teraz będzie to samo do lewego ucha.
Plac. Zes. Nie rozumiem. Grosz. Widz.
Bardzo dobrze. Już obydwa badania zostały wykonane, teraz wydrukuję i przejdziemy z powrotem do gabinetu.
Dobrze, dziękuję.